Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Żebrzący niewidomy woła: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jest coś przejmującego zarówno w tym wołaniu, jak i w wytrwałości wołającego. Oto tłum próbuje go uciszyć, a on jeszcze głośniej: ulituj się nade mną. To wołanie o litość nie jest tu bez znaczenia. Wybrzmiewa w nim głęboka świadomość cierpienia, niemocy, bezradności, której doświadcza niewidomy. Ewangelista jakby na dwa sposoby próbuje przedstawić stan wołającego. Przez poinformowanie o tym, że to żebrak, oraz właśnie wkładając w jego usta słowa ulituj się. Jedno i drugie mówi o jakimś doświadczeniu ludzkich granic wytrzymałości, nędzy, która paradoksalnie otwiera na Boga i Jego działanie.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.